Słoneczny wtorek w żarowskiej fabryce Yagi wybuchł pożar. W akcji gaśniczej wzięły udział dwie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Żarowie. Ewakuowani zostali wszyscy pracownicy porannej zmiany. Jak się okazało, w trakcie akcji ratowniczej w środku fabryki pozostał jeden z pracowników. Strażakom udało się bezpiecznie wyprowadzić zagubionego pracownika i ugasić pożar. A wszystko to, na szczęście jedynie scenariusz ćwiczeń, jakie odbyły się we wtorek dwudziestego czwartego kwietnia na terenie żarowskiej podstrefy Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w fabryce Yagi Poland Factory.
その字の 通り、あの防災でございます。
Zgodnie z definicją tych ćwiczeń przeciwpożarowych służy, ma to służyć temu, aby zapewnić bezpieczeństwo pracowników na wypadek pożaru.
従業員の安全、安 全を目的として、
W ramach ćwiczeń ewakuacyjnych wybrani pracownicy firmy zostali także przeszkoleni w zakresie użycia gaśnic, udzielania pierwszej pomocy oraz korzystania z hydrantów.
あ の年 に数回 は必要 だと思って ます。
Tak, jak najbardziej one są potrzebne i być może nawet i kilka razy do roku.
なお、あの初め て実は大々的にやりました。
Także no, tutaj będziemy się starali też to przeprowadzać.
Jak zapowiada prezes firmy, takie ćwiczenia będą odbywały się cyklicznie.